Dzień dobry, witam, witam Was serdecznie. W dzisiejszym krótkim filmie przedstawię Wam, jak wygląda panel klienta. Ten panel klienta będzie nam bardzo pomagał w zarządzaniu naszą licencją, dodawaniem użytkowników, płaceniem przede wszystkim za zaległe faktury, czy też również zamykanie i reaktywacja licencji. W tym momencie ja po prostu udostępnię sobie ekran, na którym zobaczycie, jak wygląda ten panel. Jesteśmy obecnie na głównej stronie, na głównej stronie naszej, no i tutaj sobie zrobimy pełen ekran. O. Jesteśmy na naszej głównej stronie, tak? Zalogowaliśmy się do programu i oczywiście jesteśmy w naszym programie i tak y, możemy przejść sobie do panelu klienta. Panel klienta, znajdziemy link tutaj w tym koszyczku w menu użytkownika, zaraz obok menu użytkownika, ale i również, gdy klikniemy sobie w menu użytkownika, tutaj mamy link do przeniesienia się do panelu klienta. I dzięki temu jakby będziemy mogli zarządzać naszym kontem. Logowanie do panelu klienta i tutaj przełączę się od razu już też na panel klienta. I teraz logowanie następuje naszymi danymi do logowania do programu, zarówno w trzysta sześćdziesiąt księgowość, jak i trzysta sześćdziesiąt kadry i płace. I przechodzimy sobie do głównego widoku naszego tutaj panelu. Widzimy przede wszystkim podstawowe informacje, czyli że są dwa programy, że w jednym programie mamy aktywną licencję, w drugim programie wygasła nam licencja, tak? Czyli tutaj byśmy musieli sobie po prostu tą licencję aktywować. Ogólnie też widać a propos promocji, jakie posiadamy, że możemy przejść sobie na naszą stronę internetową i zobaczyć, jakie są promocje, a bo nie zawsze jest jedna, są również inne, więc oczywiście zachęcam do zaglądania na nasze strony. Jeżeli chodzi o pakiety i licencje, to widzimy przy każdym z programów, jaka jest licencja, do kiedy ważna, ilu mamy użytkowników z pełnymi prawami. Oczywiście bezpośrednio też możemy tutaj, klikając w logo, przenieść się na dany program. U góry widzimy trzy kafelki, tak? Jest to pulpit, faktury i ustawienia. Na ten moment jeszcze nie ma możliwości jakby sprawdzania swoich rozliczeń. To będzie w najbliższej przyszłości, już szykujemy, tak?
I teraz tak, gdy jesteśmy zalogowani, możemy sobie oczywiście zarządzać naszym, naszymi licencjami, możemy zmienić pakiet, który już posiadamy, tak, czyli w tym pakiecie, który widać już tutaj podpowiada nam się, co mamy, tak, czyli w tym momencie mamy pakiet Biuro Pro, czyli to jest tak naprawdę najwyższy pakiet i możemy co najwyżej do tego pakietu dodać sobie dodatkowych użytkowników, ale oczywiście jeżeli byśmy mieli inny pakiet, to wtedy po prostu klikamy tutaj pod odpowiednim programem, odpowiednim pakietem, klikamy zamów pakiet. W tym momencie ja mam akurat tutaj pakiet Pro i klikając zmień pakiet pojawia mi się informacja na temat mojego zamówienia, jak mogę zamówić, jak będzie wyliczona cena. W tym momencie pokazuje mi się opłata za do, dopłata jakby do tego pakietu. No tutaj troszeczkę przesadziłam z terminem licencji, ale oczywiście kwota będzie odpowiednio policzona. Tutaj w momencie, kiedy dodajemy dodatkowych użytkowników, oczywiście pojawia nam się odpowiednia kwota do zapłaty. Klikając zamów i zapłać teraz, jesteśmy przenoszeni na stronę płatności naszego partnera Montonio. Obecnie pan Montonio posiada już możliwość płacenia blikiem, więc nie będzie problemów z płatnościami, już wszystko powinno przyjść bardzo gładko i e, oczywiście po dokonaniu płatności należy się wylogować, zalogować do programu i, i również do panelu klienta, żeby po prostu dane dotyczące licencji naczytały się odpowiednio. Wracając tutaj do tej mojej głównej, tego mojego głównego widoku, mamy również informację na temat drugiego programu, w którym akurat w tym przypadku licencja wygasła i musimy po prostu tą licencję aktywować. Oczywiście klikamy tutaj w zmień pakiet, pojawia nam się informacja, co mieliśmy do tej pory, jaką licencję opłacaliśmy do tej pory, tak? Mieliśmy w tym momencie licencję do trzydziestu pracowników na kwotę właśnie tutaj podstawową sto czterdzieści dziewięć złotych. Klikając zmień pakiet, podpowiada nam się informacja a propos y, odnowienia. O, tutaj też oczywiście troszeczkę przesadziłam z licencją, <laughs> natomiast oczywiście gdybyśmy chcieli zmienić ten pakiet, podwyższyć, y, dodać y, dodatkowe funkcjonalności, klikając zmień pakiet, oczywiście jesteśmy w stanie tutaj dodać te płatności. Oczywiście no tutaj troszeczkę y, wartości nie takie jak oczywiście będą w Waszym przypadku będą niższe, <laughs> natomiast jakby sama forma y, odnowienia jest bardzo prosta. Wracając też do głównego panelu tutaj, y, oczywiście możemy zarządzać naszą licencją, możemy też zamknąć y, naszą licencję, czyli w momencie, kiedy mamy już aktywny pakiet nasz zamówionej licencji. Mamy takie trzy kropeczki tutaj obok guzika zmień pakiet. W tym momencie, gdy klikniemy sobie te trzy kropeczki, możemy również kliknąć guzik zakończ i w tym momencie pojawi nam się panel, w którym widzimy informacje dotyczące zakończenia subskrypcji. No i tutaj musimy wybrać po prostu powód, który jakby może nie zmusza, ale powoduje to, że chcemy zamknąć licencję. Tak, jeżeli mamy inny powód niż wymieniony tutaj wyżej, oczywiście proszę o jego opisanie. Potem guzikiem potwierdź rezygnację z subskrypcji, rezygnujemy jakby tutaj z naszej licencji. W momencie, kiedy na przykład chcemy aktywować ponownie daną licencję w ciągu dziesięciu miesięcy od rezygnacji, gdy chcemy reaktywować, to będzie doliczona opłata w postaci pięćdziesięciu złotych netto. I tutaj już jest niezależnie od pakietu, który aktywujemy. W zakładce faktury. Tutaj w tej zakładce u mnie akurat tych faktur nie widać, bo mam takie konto troszeczkę inne. Natomiast oczywiście jak klikniemy sobie w informacje dotyczące na przykład bieżącego roku, pojawi nam się informacja, w której będzie widoczna lista faktur. Ja tutaj, jak widzimy tutaj na głównym panelu również mamy zakładkę faktury i w tej zakładce widzimy, że pojawia nam się informacja z fakturami. Tu jest cała historia naszych operacji, czyli wszystkie faktury, które do tej pory były wystawione wraz z informacją na temat płatności. Tutaj widać zaznaczone mamy fakturę na czerwono, czyli oznacza to, że faktura nie została zapłacona i musimy do, dokonać płatności. Tutaj ten guzik zapłać pokieruje nas na stronę naszego partnera Montonio. E, możemy oczywiście płacić blikiem już od jakiegoś czasu, więc nie, nie powinno być problemów. E, oczywiście po dokonaniu płatności wracamy się do panelu klienta, e, wylogowujemy się, zalogowujemy ponownie i już jakby zmiany w licencji zostaną zaczytane odpowiednio, czyli ten pakiet, który mamy i tutaj mamy zapłaconą fakturę, on zostanie aktywowany i będziemy mogli normalnie działać dalej, tak? Ta informacja tutaj poniżej strzałki, jak mamy nie ma płatności, po dokonaniu płatności pojawi się informacja, w której ta płatność będzie oznaczona, kiedy była zrobiona i za jaką fakturę i e, jakim sposobem. Oczywiście jest też możliwość tutaj pobrania e, pliku w wersji P D F, czyli fakturkę możemy sobie pobrać na dysk i przesłać dalej na przykład, tak, jeżeli mamy taką potrzebę. I tutaj mamy po prostu całą historię naszego współ-, naszej współpracy z trzysta sześćdziesiąt Księgowość bądź trzysta sześćdziesiąt Kadry i Płace. Wracając do głównej informacji tutaj na temat naszych programów i licencji, widzimy, że oczywiście możemy nadal zmieniać te pakiety i w przypadku, jeżeli mamy fakturę nieopłaconą, pojawia się komunikat, masz niezapłaconą fakturę, zamawianie nowej licencji jest niedozwolone, zapłać zaległość. I tutaj musimy po prostu dokonać płatności, żeby móc wprowadzać jakiekolwiek zmiany w naszej licencji. I teraz mała uwaga, prosimy nie zamykać licencji, jeżeli chcecie zmienić po prostu pakiet. Ten, te trzy kropeczki z tą opcją zakończ, one są dozwolone tylko wtedy, kiedy chcemy naprawdę zakończyć licencję, tak? Ponieważ na przykład mamy zawieszoną działalność, czy też e, mamy na przykład e, jakieś zmiany, które wymagają po prostu chwilowej deaktywacji e, naszego programu. W momencie, kiedy zrobimy zakończ, no jakby tutaj licencja jest zakończona i w chwili, kiedy chcielibyśmy wybrać nowy pakiet, zostanie naliczona opłata reaktywacyjna, więc tutaj jakby poruszamy się pomiędzy pakietami, nie korzystamy z opcji zakończ. No ale oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej możemy to, możemy to zrobić. I w sumie to wszystko, tak? Jakby tutaj nie mamy mm, nic więcej takiego skomplikowanego. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Myślę, że spokojnie sobie poradzicie. Z każdego miejsca możemy się zalogować do, do panelu klienta. W przypadku trzysta sześćdziesiąt Księgowość, jak i niedługo już w przypadku kadry i płace będzie aktualizacja i również te dodatkowe jakby guziki do logowania do programu, do panelu klienta będą udostępnione. Także zapraszam serdecznie do korzystania z panelu klienta, tym bardziej, że nie zawsze jesteśmy tutaj na miejscu, żeby Wam pomóc w aktywacji licencji, chociażby weekend biorąc pod uwagę, tak, nas nie ma, więc tutaj jak najbardziej samodzielnie możecie sobie tym kontem zarządzać, aktywować licencję, dokonywać płatności, więc myślę, że teraz już nie powinno być absolutnie żadnych problemów w obsłudze własnego konta. Gdyby pojawiły się jakieś oczywiście przeciwności i problemy, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Także na ten moment dziękuję bardzo i do zobaczenia.